Sikora uboga związana jest przede wszystkim z drzewostanami liściastymi. Jej śpiew złożony jest ze zwrotek złożonych w całości z identycznych, dwusylabowych fraz, w których pierwsza sylaba jest wyższa od następnej. W odróżnieniu od sosnówki, sikora uboga nigdy nie zmienia układu sylab tworzących frazę. Niekiedy zmienia jedynie tempo śpiewu. Zwykle jest to także połączone ze zmianą miejsca, z którego śpiewa samiec.